Astma oskrzelowa, jak każda choroba przewlekła, wpływa na aktywność fizyczną ludzi i aktywność tą może zmieniać. Problem nie jest głównie w wydolności fizycznej organizmu, tylko w nastawieniu do tego problemu psychiki. Jeżeli człowiek uświadomi sobie, że jest przewlekle chory, że jest niepełnowartościowy, że jest inwalidą, wtedy jego aktywność fizyczna siłą rzeczy spada, ponieważ jego psychika nie jest na to gotowa. Obecnie astmę oskrzelową kontroluje się w sposób znakomity. Są nowoczesne leki, są ustalone standardy postępowania i bardzo ważne jest nastawienie psychiczne pacjenta do tego. Jeżeli on sobie uświadomi, że kontroluje swoją chorobę, to nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o wysiłek fizyczny i uprawianie sportu, na co są liczne przykłady, które można przytoczyć z życia codziennego, sportu i nauki.